Cześć, jest dzisiaj z nami oscal P V osiemset. Jeżeli ktoś chce się dowiedzieć, jak mi się go używa, zapraszam do oglądania. Instagram oczywiście na początek, Mirosław Mazanec albo Pan Mirek, co wpiszecie i tak ja wyskoczę, tam wrzucam zdjęcia z testowanych przeze mnie telefonów, z projektorów. Nie jest jeszcze strona internetowa, który smartfon kropka p l, gdzie wrzucam testy, recenzje. Bardzo dziękuję za wszystkie wejścia i jak zwykle zachęcam do podbijania tego filmu. Nasz dzisiejszy bohater, czyli oscal, kosztuje trzysta euro w tym momencie, czyli tysiąc dwieście złotych mniej więcej. Jakby co, to linki są w opisie pod filmem. Co znajdziemy w pudełku? Jak widzicie, projektor już jest wyjęty, a oprócz tego są dwa jeszcze pudełeczka. W jednym będzie tak, instrukcja obsługi, nie ma w języku polskim, ale jest w języku angielskim, więc ok. Pilot. W pilocie z kolei nie ma baterii, w związku z czym paluszki musicie załatwić sobie sami. Kolejną rzeczą jest kabel H D M I i to jest fajne, bo nie zawsze, albo nawet rzadko taki kabel H D M I jest i to jest w jednym pudełku, a w drugim pudełku, już pokazuję, jest przewód do zasilania, który podłączamy tutaj do tego projektora, gdzie jest ładowarka, czyli zasilacz, spytacie. Otóż on już jest wbudowany w ten projektor. Sam projektor jest zbudowany z tworzywa, ale tutaj z przodu ma taką fajną teksturkę, taki materiał. Bardzo mi się to podoba. Od dołu mamy cztery takie nóżki, ale najważniejsze jest to. O, tutaj, w tym miejscu, to jest taka nóżka, na której możecie postawić ten projektor i po prostu zwiększyć kąt wyświetlania. O. I wtedy on będzie stał na przykład tak i lepiej będzie wszystko wyglądało. To jest bardzo stabilne, więc tutaj nie ma żadnego problemu. Tutaj wejście do ładowania, no i tutaj mamy kilka rzeczy, H D M I, U S B i wejście słuchawkowe, więc jest tak, jak być powinno. Tutaj jest przycisk, tak to wygląda i są głośniki wbudowane. One są w miarę ok, tak, tak bym to powiedział. Obraz jest wyświetlany w jakości Full H D, a tutaj mamy to, co jest najważniejsze. O, czyli mamy obiektywy. Tak szybciutko wygląda prezentacja samego urządzenia, natomiast myślę, że ważniejsze jest to, jak wygląda obraz i jak się z tego urządzenia korzysta, więc zapraszam Was do innego pomieszczenia.
No dobrze, to cóż ja mogę powiedzieć? Jesteśmy w tym momencie już po wszystkich instalacjach. To wszystko jest dziecinne, proste tak naprawdę. Nic tutaj nie trzeba specjalnie robić. Wystarczy podłączyć ten projektor do prądu, zalogować się na swoje konto Google'a, no i już, jesteśmy. Do wszystkiego służy tutaj ten pilot. Wszystko jest dziecinnie proste naprawdę, tak? Jestem tym dosyć mile zaskoczony. Tutaj ten plusik, o tutaj, nie wiem czy będzie widać, służy do o, tego, czyli do ustawienia autofokusa, ustawienia ostrości. Bardzo ładnie to działa. Proszę, żadnych zastrzeżeń. Co dalej? Dalej obok mamy przycisk asystenta Google'a, a tutaj mamy przycisk o, który nam otwiera wszystkie ustawienia. Możemy się połączyć przez Bluetooth. Tu jest źródło sygnału, które sobie możemy wybrać, H D M I i tak dalej. Tutaj zdjęcie, czyli obraz. O, w ten sposób. No i tutaj mamy automatyczną korektę, czyli to samo, co przed chwileczką <laughs> Wam pokazywałem. Można też, jakby komuś nie pasowało coś, to można to wszystko ustawić ręcznie. Też żaden problem. Dalej, jakość wideo, standardowe, muzyka, gra, biuro, użytkownik, jakość dźwięku, czyli tryb dźwięku, zaraz pokażę, jak to wszystko brzmi. Tutaj jest um, projekcja przednia, tylna, czyli jakbyśmy chcieli ten um, projektor zainstalować na przykład na suficie, jest taka możliwość, to wtedy też są odpowiednie ustawienia. Tutaj są ustawienia systemu, o, i języka i tak dalej, i tak dalej. No to wyłazimy, bo tutaj nie ma o czym gadać. Dalej przycisk Home, później przycisk ustawienia. No i tutaj mamy ustawienia sieci, internetu, konta i to wszystko. No i jeszcze możemy zwiększyć albo zmniejszyć głośność lub ją e, wyciszyć zupełnie za pomocą jednego przycisku. O, jak widzicie. No i tutaj znowu ręczne ustawienie fokusu, czyli ostrości. O, i tutaj znowu jest powrót do tych wszystkich ustawień. Proste, łatwe, przyjemne, bez żadnych problemów. Jak to wszystko wygląda, jak to wszystko gra, jak to wszystko się odtwarza. Tak jak już mówiłem, w tym momencie cały czas jesteśmy w pokoju, jest godzina piętnasta, czyli już jest taki, no, ciemno, ale zaraz wam pokażę, tak? Nie mam zasłoniętych okien. Zaraz zasłonię sobie okna, to zobaczycie, jak to będzie wyglądało z zasłoniętymi oknami. Wejdźmy sobie na te dziki. No i oglądamy sobie mecz. Damy sobie głośniej.
Zmiana. Też Kamiński pojawia się na parkiecie.
A ja zasłonię okna, żebyście zobaczyli, jak to będzie wyglądało, jak jest zupełnie ciemno.
Jordan Wright z O'Reilly'ego.
Naprawdę jakość obrazu bardzo fajna.
Czas dzieci to jest sędziami.
Głośność też jest w porządku. No nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń.
Mack mocno zapolował na przechwyt, nie udało się. Hawkins, Hawkins, Hawkins i to będzie błąd krok. Za dużo, już przesadził Hawkins.
Dobrze, wyjdźmy sobie stąd. I spróbujmy sobie na przykład podłączyć jakiś film, bo czemu by i nie. Czyli nie stąd, tylko o, tutaj wejdziemy sobie. O, i tutaj mamy dysk U S B. Możemy sobie przeglądać, co tutaj chcemy. Folder pusty. No ale jest, załóżmy, jakiś film, to proszę bardzo.
Used to wander
Tutaj mamy znowu ustawienia.
generation in a blind spot of regret. There was all these things.
Ma trafienia.
Czyli co ja sobie sądzę o tym urządzeniu? Bardzo fajna jakość obrazu, bardzo fajna jakość dźwięku, wszystko jest proste, intuicyjne, o to chyba w tym wszystkim chodzi. Cena myślę, że jest w miarę rozsądna. No, także chyba mogę polecić, a w tym momencie co? Ja kończę i oglądam Dziki. Dokładnie na tym projektorze. To na razie, hej, cześć.